Witam serdecznie, Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania. Wolność zdrowotnościowa, od tegoż tytułu tej, tej serii zaczynam, aby uzmysłowić, jak dalece jest to istotne i jak odległe od znakomitej większości użytkowników tejżeż planety. Mówię o znakomitej większości, nie mówię o uzurpacji, która w znakomity sposób sobie radzi, że tak się wyrażę, korzystając zresztą, zresztą z takich mechanizmów, o których mówię. Oczywiście pomijam to, że powiedzmy korzystają również, znaczy pewien poziom uzurpacyjnego stanowiska życiowego, jeśli mogę tak w cudzysłowie wręcz życiowego, uzurpacji, często sprowadza się do tego, że ci, którzy tak naprawdę rządzą, prowokują do tego, aby ci, którzy dla nich funkcjonują, są widoczni na ekranach telewizorów, często czy jakichś internetowych przekazach, ci bardzo często korzystają z zastępczych podrobów branych od żywych ludzi, od żywych, nie od martwych, to od razu podkreślam, nie istnieje coś takiego jak śmierć mózgu, pnia mózgu. Tutaj profesor Talar nie bez powodu jest dyskryminowany ostatnimi czasy właśnie za te teksty, które ja w tej chwili mówię i, i, i skuteczność, która pozwala w sposób znakomity wybudzać ludzi po nawet po latach i to jest taka ciekawostka. Wczoraj miałem okazję również być u pacjentki, która też jakby dotknięta była rękoma czy pomysłami profesora Talara i muszę powiedzieć, kiedy robiłem powiedzmy no, analizę kwantową jednym urządzeniem, potem TaoRezonans taki z dwunastu poziomów, no to powiem wam, powiem tobie, że po wielu latach leżakowania tak znakomicie utrzymanego organizmu, i to jest zasługa oczywiście osób, które się opiekują w sposób mądry, karmiąc też odpowiednio, no i dbając oczywiście, opiekując się o, o to zewnętrzne ciała, żeby nie było żadnych tam odleżeń i tak dalej. I tutaj muszę przyznać, że parametry, które tam robiłem, to były takie, że w którymś momencie mówię do pani opiekującej się, no niektóre to nawet ja bym chciał mieć takie, co nie zmienia faktu, że trzeba wykonać kolosalną robotę, ale taką mentalną przede wszystkim. I tutaj to mnie też nakierowało na pewne podpowiedzi na dzisiaj takie, które powiedzmy pomagają nam w diagnozowaniu poza tym takim akademickim. Każdy oczywiście, czasami akademicki to korzystamy z poziomu cholesterolu, dlatego że wtedy chcemy wiedzieć, czy organizm się broni. Nie, nie że to nam jest potrzebne, tylko żeby uzmysłowić klientom, że Stan chorobowy, znaczy może stan chorobowy w organizmie, który jest, też powinien być definiowany, na ile programy naprawcze organizm uruchamia. I programami naprawczymi na przykład jest dosyć szybko zwiększająca się ilość cholesterolu tego ogólnego, bo nie ma ani złego, ani dobrego, to jest obrażanie stwórcy, tak jakby stwórca zamysłu od razu wrzucił w człowieka zły cholesterol. No to logikę włączyć, szczególnie tutaj odsyłam do tych, którzy w sposób, powiedzmy sobie, codzienny czują potrzebę modlitwy i tak dalej, co jest bardzo dobrym rozwiązaniem, intencje się liczą, ale żeby włączyli trochę więcej zaufania do tego głównego konstruktora, głównego inżyniera, że skoro dał nam pewne parametry, skoro dał nam wiele różnych podrobów, to one do czegoś służą, że trzeba generalnie o nie zadbać po to, żeby wiedzieć, czy że migdałki, że woreczek żółciowy, że wątróbka, że śledziona i tak dalej, one są po coś, prawda? Oczywiście wiemy, że można wyciąć śledzione i z tym żyć spokojnie, bo tam fantom przejmuje pewne rzeczy, że można wyciąć tarczycę, ten układ hormonalny i tak w jakiś sposób będzie działał, że tarczycy nawet fragmenty nie zostają, a ona w dalszym ciągu jakby są odczucia przy wielu badaniach, szczególnie tak bioenergoterapeuci często mają właśnie, że sprawdzają rękoma, powiedzmy, diagnozują, też tak mam i czasami się okazuje, że absolutnie wycięty jakiś podrób, a my doskonale czujemy, że jest tam jakby fantom przejął i jest, funkcje są pewne zachowane, no bo inaczej taki ludź, powiedzmy sobie, to jest tak, jakbyśmy z samochodu wymontowali kierownicę, no jedź w tym samochodzie, no jakiś czas pojedzie, no ale w którymś momencie będzie zakręt, a samochodzik będzie jechał prosto. No i konsekwencje tego dla samochodziku mogą być różne i nasz, my się też podobnie zachowujemy. Więc ja może podpowiem kilka takich bardzo prostych rzeczy, które w sposób znakomity wspierają tutaj nas i jedną z takich, które wczoraj zastosowałem, jedna pani przyprowadziła drugą panią, przy czym ta jedna pani w dużym stopniu już urosła do poziomu eksperta, czyli powtarza moje zdania wielu ludziom, no i przeprowadziła panią i tutaj oczywiście pani, ja przyszłam do pana na konsultację, nie ukrywam, że konsultacje trzyminutowe pod napięciem innych klientów, którzy stoją w sklepie, no jest dosyć trudne, dlatego że jest indywidualizm jest potrzebny, kiedy człowiek zerknie na tegoż delikwenta, który przyszedł na konsultacje publiczne, no ilość informacji, które może uzyskać, jest, no powiedzmy sobie, nieadekwatna do możliwości, które są, aby tego kogoś uzdrowić, no ale tak niektórzy mają, powiedzmy sobie, czy przeczytają dwa, trzy zdania w internecie i traktują to jako konsultację, no i wtedy wprowadzają to w życie. Jakby nie weryfikując, idą w ciemno po bandzie często w ten sposób. To nie jest najlepsze rozwiązanie. Warto czytać i połączyć różne, różne kropki, ale tutaj wykazać się sporą dozą no, rozsądku.
My, i co ja powiedziałem pani, ewidentnie zadanie domowe dostała do zrobienia. Każde kolejne pytanie, które, ale, ale co ja mam jeść, prawda? A tutaj mam takie coś, ja biorę, a takie tabletki biorę i tak dalej, więc dostawała za każdym razem moja odpowiedź była, proszę odrobić lekcję, zrobić spis dokładnie tego, co pani jada, co pani pije, jakie tabletki, o jakiej godzinie, o jakiej porze, woda w jakiej formie, skąd ona jest brana i tak dalej. I proszę przez kilka dni to notować, przyjść do mnie z odrobionymi lekcjami. Robię to między innymi też po to, dlatego że ktoś, kto faktycznie odrobi tego typu lekcje, zdecydowanie zaczynają mu się oczy otwierać na wiele, wiele ciekawostek związanych z jego organizmem. To jest jedna z metod, które absolutnie działają, są niezwykle skuteczne. No my, my przyjmujemy oczywiście, żeby tam notować jeszcze, jak już powiedzmy w gabinecie, to często, często jak ktoś dostaje zadania, to sugerujemy notować dziesięć dni, ale oprócz tego tam jeszcze według naszych tych zaleceń to między innymi takie wynotowanie wszystkich chorób diagnozowanych, wynotowanie wszystkich objawów chorobowych poza diagnozą, wynotowanie wszystkich też takich mechanizmów, które powodują, że środowisko, w którym jesteśmy, na ile one czyni u nas dobro, czyli z kimś się, jeśli spotykamy się z kimś, kto jest, ma właściwości toksyczne, może my jesteśmy dlatego kogoś toksyczni, tak też się zdarza, no to trzeba to poniekąd odnotować i się oczy otwierają na bardzo wiele rzeczy <clears throat> i nie trzeba tabletku, Boga tabletku przez całe życie, bo przecież wiemy, że nasz organizm się odbudowuje w ciągu siedmiu lat, więc jest mało rozsądne tabletkowanie się zamiast dostarczenia, dostarczenia dobrego materiału organizmowi do odbudowy wielu rzeczy. Na pewno bardzo dobrym u nas rozwiązaniem jest test stanów zapalnych doktora Claytona. My to wysyłamy do Oslo, pobieramy krew, krew włośniczkową, prawda, wtedy protokół zdrowia bardzo często jest uruchamiany. Oczywiście ludzie po miesiącu czasami protokołu zdrowia, czy dwóch, oczekują cudu i tutaj często odsyłamy do tego, że to jednak trzeba kilka miesięcy, żeby ten materiał budowlany, żeby te komóreczki się zaczęły wymieniać, żeby komórki macierzyste załapały, że są tymi jokerami, warto podmienić te zdezelowane, te, które się nawet do recyklingu nie nadają, albo zweryfikować, że się nadają do recyklingu, więc wymieniamy do recyklingu i się przydają do w budowlance tej naszego organizmu. Więc tutaj test absolutnie stanów zapalnych doktora Claytona, jest profesorem akademickim. No, niezwykle ciekawa, mądra postać, jest bardzo skromna, to jest taka ciekawostka, z wielką przyjemnością, jeśli gdzieś w naszym kraju jest, to, to jedziemy czasami dwa dni nas nie ma po to, żeby godzinę czy półtorej mieć okazję zetknąć się z tym człowiekiem, bo zawsze wrzuca pewnego rodzaju mądrość, której powiedzmy publicznie się nie podaje, co jest oczywistą oczywistością. Zresztą, jak on sam mówi, nie wie, czy za rok będzie mógł przyjechać tutaj do nas, bowiem Mówi o rzeczach takich, które powiedzmy sobie nie są zbyt popularne, a wiemy, że na tego typu spotkaniach, czy to z profesorem Frydrychowskim, czy z Talarem, czy też doktorem Claytonem, powiedzmy na czasami kilkadziesiąt, czy ponad trzy, czy setki osób, które tam są, zawsze są ci, którzy pilnie notują, aby niniejszym donieść do swoich zwierzchników lub też do określonych funkcjonariuszy. No jest, jest tego trochę. No i tak zawsze było, że to donosicielstwo, powiedzmy sobie, mniej czy bardziej płatne, albo wynikające z, po prostu z debilizmu i z poczucia niskiej wartości, zamiast wyciągnąć jakieś wartości dla siebie. Okej, to jest powiedzmy test stanów zapalnych, bardzo dobre rozwiązanie, ten protokół zdrowia, tak przy okazji podpowiem, czyni, czyni absolutnie cuda, tutaj zawsze omega trzy polifenole, prawda, i wiele te beta-glukany, to są takie bardzo proste rzeczy, które kiedyś tak naprawdę były w jedzonku, nie trzeba było protokołu zdrowia uruchamiać, a współcześnie trzeba absolutnie i wtedy zdecydowanie żyje się taniej, sympatyczniej, fajniej. Kolejną rzecz, którą ewidentnie bardzo się sprawdza, to jest analizator kwantowy, w którym powiedzmy trwa sześćdziesiąt sekund analiza organizmu i daje nam bardzo wiele parametrów bardzo fajnych. Wczoraj na przykład u trzydziestolatka stwierdzono, powiedzmy trwało pół godziny, potem analiza, odczytywanie tego, takie powiedzmy na podorędziu klienta, no to efekt u trzydziestolatka no równia pochyła, jeśli chodzi o osteoporozę. Na przykład nie jest jedynym w tym wszystkim, ale mówię, mówię o trzydziestolatku, dlatego że to jest też powiedzmy podpowiedź, że nie trzeba mieć sześćdziesiąt, siedemdziesiąt czy osiemdziesiąt lat, żeby sobie zafundować taką diagnozę, ale takie, takie rzeczy już się dzieją. To znaczy, że im wcześniej to się zareaguje na to, tym lepiej. Pamiętając również, że osteoporoza ma to do siebie, że kiedy ktoś się przewraca, bo i wtedy złamał nogę, nie, najpierw nastąpiło złamanie przy osteoporozie, a potem ktoś się przewraca. Jest to taki ułamek sekundy różnicy, ale to jednak ma znaczenie, zatem te biodra najpierw są złamane i wtedy człowiek się przewraca i wtedy mamy efekt taki, a nie inny. No to jest tak, tak przy okazji taka podpowiedź, więc warto generalnie zrobić sobie takie analizę zdecydowanie. Jest fala oczywiście na robienie pasożytów i tak dalej i tak dalej i ona jest bardzo istotna, bo wiele objawów chorobowych czy diagnoz, które akademicy, doktory akademicy robią, są zasadne, jeśli chodzi o objawy. No i tam definiują jakieś tam różne, różnego typu dziwne rzeczy, włącznie z depresjami. I tutaj absolutnie pasożyty tak, zdecydowanie to, to od razu odsyłam do nagrania odnośnie pasożytów, przy samodiagnozie chyba czy przy detoksie, dlatego że jeśli, powtórzę, kupa się nie rusza, jeśli pod skórą nam nie wędrują dziwne stworki i na, na pościeli nie kursują z nami, więc trzeba podejść zdroworozsądkowo, powtórzę też to słowo, i dać, powiedzmy, im szansę się wynieść z naszego środowiska, bośmy stworzyli im warunki do życia, a skoro tak, to one chcą żyć i w momencie, kiedy my je mocno atakujemy, to one zaczynają być wybitnie toksyczne i wybitnie produkują wtedy też właśnie potomstwo, które no, mają zakodowane przedłużenie gatunku. I oczywiście TaoRezonans, czyli tutaj robimy to z poziomu i z odczytów aury i odczytów oczywiście dwunastu poziomów tam energetycznych. No jest to robótka, gdybyśmy tak chcieli od razu remontować człowieka w ciągu jednego dnia, co jest możliwe, no to faktycznie słowo jednego dnia tu jest adekwatne, czyli powiedzmy sobie, jeśli otwieramy gabinet godzina dziesiąta, to do godziny osiemnastej, a nawet dwudziestej, tegoż jednego z przerwami można remontować, powiedzmy sobie, puścić go na spacer, żeby się przewietrzył, potem wraca i od nowa robimy różnego typu pro-, programami. I tutaj to też, powiedzmy sobie, cytując profesora Frydrychowskiego, pozwolę sobie, że jegoż tutaj cytat z książki Efekt rezonansu Caroline McMakin. Metoda oddziaływania na określone punkty ciała słabym prądem o odpowiedniej częstotliwości, tak zwane M S F S M, nie mylić z fabryką samochodów małolitrażowych, jest znana i wykorzystywana w rehabilitacji od dawna. Unikalnością tej metody są empirycznie dobrane i opisane częstotliwości mikroprądu oraz opisane liczne przykłady ich zastosowania. Opisany zakres skuteczności w różnych jednostkach chorobowych jest wystarczającą rekomendacją dla rozpowszechnienia szeroko tej metody. Dlatego właśnie tu protokół zdrowia oczywiście, omega sześć, omega trzy, ten test na stany zapalne i zdecydowanie to działa, ale oczywiście zrobić ten spis jedzonka, które spożywamy, bo niestety ludzie oszukują nie nas, ale przede wszystkim ludzie kłamią generalnie, a przede wszystkim oszukują samych siebie w momencie, kiedy wypisują to i nie dlatego, że czasami celowo to robią, tylko w swoich nawykach sięgają po rzeczy, które są wybitnie mało zdrowe albo wybitnie wręcz trujące i nawet ten protokół zdrowia, który powiedzmy w dwa, trzy miesiące mógłby dać już efekt, no to daje w granicach sześciu, siedmiu, ośmiu, a czasami u niektórych dwa lata, ale słuchajcie, dwa lata dojść do stanu homeostazy to nie jest czterdzieści lat tabletkowania się, tak przy okazji, żeby uruchomić procesy myślowe. Panie dwa lata tam, albo panie sześć miesięcy, no kurka wodna, bierze chłop już dwadzieścia lat tabletki, coraz gorzej się czuje, a mu sześć miesięcy przeszkadza w tym, żeby się lepiej poczuć. No, jaja czasami <laughs> jak berety są. No i teraz przy TaoRezonans, kiedy robimy, robimy aurę między innymi, bardzo istotnym szczegółem jest tutaj kolory. Oczywiście wiemy, że kolory poszczególnych czakr, może będę się trzymał tego nazewnictwa, a samo słowa czakry, powiedzmy, one są pewnego rodzaju uwięzieniem, to nawet jak od obrazki wyglądamy na temat czakr, to widzimy, że jest tam tak jakby coś było związane, więc tutaj są takie proste metody jakby uwolnienia tych centrów energetycznych, ale po, proszę, pozwól, że będę używał tego tych pojęć, bo one są powiedzmy przyjęte w jakiś sposób i od razu, od razu oczywiście ujmujemy to w sposób taki, że są to dobre rozwiązania, żeby zerknąć na to, jak to kolorystycznie wygląda. I wiemy, że powiedzmy czakra podstawy, powiedzmy tutaj, która się mieści, tak jakbyśmy mierzalnie mieli zerknąć, to zresztą to rękoma można czuć, to jest między odbytem a pochwą, albo między moszną a odbytem u mężczyzn, u kobiety między pochwą a odbytem i to ma kolor dominujący, jest kolor czerwony. Potem mamy czakrę sakralną, to tak ogólnie między wzgórkiem łonowym a pępkiem, ona sakralna to jest kolor pomarańczowy, ten dominujący, potem czakra splotu słonecznego między pępkiem a tym guziołkiem przy żebrach, prawda, to jest duże uproszczenie, ale żeby mniej więcej wiedzieć, orientację mieć. Kolor splot słoneczny, w związku z tym kolor wybitnie, kolor taki bardzo agresywny, słoneczny, nie mylić z kolorem ledowego słońca, które mamy w ostatnich latach, a szczególnie w ostatnim roku. Ledowe to jest dobre określenie, ale no, splot słoneczny jest taki żółty, powiedzmy, bardzo mocny, taki mocny to jest dobre słowo. Potem idziemy do czakry serca, centrum energetyczne serca, dominującym kolor zielony. Pamiętają, że serce ma i mózg, prawda, i ma potężną, potężną moc energetyczną. Potem idziemy do czakra gardła. Tutaj to centrum energetyczne dominującym kolorem jest kolor taki błękitny, błękitny morski, o tak bym to powiedział. Idąc dalej, sięgamy do czakry trzeciego oka, czakry czoła. Tutaj są oczywiście nazwy tutaj hinduskie do tego też określenia, no one może czasami nawet bardziej adekwatne są do tego, co, co definiują, ale niezależnie od powiedzmy czakra czoła, ona ściśle współpracuje z szyszynką, ale również tu grasica ma kolosalne znaczenie, a grasica to jest ten tutaj element rezonansu w organizmie, który również określone limfocyty nam produkuje, no ale jest tym rezonatorem, który komunikuje poprzez centrum gardła z czakrą czoła, tego trzeciego oka i szyszynką. Tutaj szyszynka ma kolosalne znaczenie, bo szyszynka dobrze funkcjonująca to melatonina, potem serotonina i parę jeszcze innych fajnych rzeczy. No i oczywiście czakra korony, czakra czoła trzeciego oka to jest indygo kolor, czyli taki fiolet, niebieski, no indygo to jest indygo, tak bym powiedział. Zresztą ulubiony kolor mój, jak fiolety wszystkie też uwielbiam. Często w medytacjach, jak wchodzę w te tunele różne, to przede wszystkim fiolet, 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 bo to ulubione moje, więc przywołuję tego typu, ale również biały też. No idąc dalej, czakra korony, czyli tak jakbyśmy z czubka głowy zerknęli, tutaj ewidentnie właśnie fiolet, ale również biały. I teraz robiąc TaoRezonans, to pierwszą rzecz, którą robimy, to jest analiza kolorów aury, czyli generalnie aura, jakie są przepływy, jaki poziom doenergetyzowania tego wszystkiego, no bo te centra energetyczne nie bez powodu nazywają się centrami energetycznymi. Mówię tu o tych siedmiu głównych, bo ich jest nieporównywalnie więcej, tak jakby poza ciałem i tak dalej, ale generalnie te weryfikujemy. No i tutaj kolory są bardzo istotne, bo jeśli kolorem czerwonym jest czakra podstawy, czakra korzenia, ta na dole między odbytem a pochwą lub też moszną, i ta czakra przyjmuje kolor którejś z innych centrów, czy te centra przyjmują, jakby kolory są wymieszane, to tak jakbyśmy w zegarku, takim prawdziwym zegarku nakręcanym na trybiki, wymieniali trybiki, to ten zegarek no niestety przestanie chodzić albo będzie kiepsko funkcjonował i nie będzie pokazywał tego czasu w sposób właściwy, prawda? I podobnie z czakrami. Chodzi o to, żeby w perspektywie doprowadzić do tego, żeby te dominujące kolory jednak były. I teraz z kolorami, które tak życiowo, to od razu tutaj podpowiem, że ty jesteś maszyną rezonansową. Pamiętaj, że prawo rezonansu, synchronizacji i wypełnienia absolutnie tutaj się sprawdza. Stąd też, stąd też te rzeczy, o których mówię, one są spójne właśnie z tym prawem rezonansu, synchronizacji, wypełnienia. Prawo rezonansu, bo każdy z nas rezonuje, wibruje, każdy ma swój bardzo indywidualny poziom wibracji rezonansu i to do tego służą właśnie TaoRezonans, analiza kwantowa, wręcz mało tego, test, który wysyłamy do Oslo, który jest tam sprawdzany na poziom stanów zapalnych, przede wszystkim omega sześć do omega trzy, ale również tam jedenaście innych parametrów jest branych pod uwagę. Wykorzystywane są również rezonansowe historie w tych wszystkich absolutnie rewelacyjnych urządzeniach pomiarowych, które tam są. Jest niewiele z tego, co my wiemy, jedyne takie w Oslo, które wykonały już ponad milion testów, w związku z tym jest obraz tego, spora skala porównawcza, żeby wiedzieć, o czym mówimy, prawda? I teraz prawo rezonansu, rezonujemy. I teraz chodzi o to, że w którymś momencie, jeśli dwoje ludzi idzie w związek, dajmy na to małżeński czy partnerski, taki, który powoduje, że czują, że chcieliby do pełne lata z sobą żyć, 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 no to wprowadzają się pewien stan synchronizacji. Oczywiście czasami ta synchronizacja się rozjeżdża po jakimś czasie i kończą się to rozwodami czy rozejściami. Istotą oczywiście jest, jak się ci ludzie rozstają, czy z klasą, czy też, czy też wojennie. Jak z klasą, to ewidentnie to jest dla zdrowotności jak znalazł. Jeśli z wojenką, bo majątek, bo coś tam, bo coś tam, bo ty mi to zrobiłeś, a ty mi to zrobiłaś i tak dalej, no to żywią się tym stwory uzurpacyjne energią tych no, debilnych zachowań, nazwijmy to po imieniu. Tutaj przepraszam wszystkich debili, bo to czasami jakby trochę też obraża tych zdiagnozowanych, zdiagnozowanych debili. I teraz Mówiąc o rezonansie, synchronizacja, powiedzmy, synchronizowało się coś, powiedzmy, to jest tak, jak bierzesz gitarę, każda struna rezonuje, prawda, w którymś momencie stroisz ją, najlepiej do dźwięku A czterysta trzydzieści dwa herce i wtedy jakby synchronizujemy i uzyskujemy akord, on płynie, on nie, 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 nie gryzie się, prawda. No i istotą również jest prawo wypełnienia. Prawo wypełnienia mówi o czymś takim, że jeśli oczyszczasz organizm, dajmy na to, to co ewidentnie rozumiemy i robimy, czyli jeśli oczyszczamy organizm ze, z różnych złogów energetycznych, to w to miejsce wrzucamy wibracyjnie, uzupełniamy to, żeby tych dziur nie było, żeby w te dziury znowu jakieś świństwa nie wlazły. W związku z tym uzupełnia się to automatycznie poprzez i ten protokół zdrowia, i poprzez analizę kwantową, i ten TaoRezonans, absolutnie kwantowość na dwunastu poziomach, włącznie z tymi kolorami, o których mówię. A tutaj przy okazji powiem, że Evelyn Monaghan zrobiła taką fajną książkę Cud metafizycznego uzdrawiania i tam między innymi o kolorach pisze. Zresztą ja często powtarzam też do ludzi, którzy przychodzą czy do gabinetu, czy również do najzdrowszego sklepu taoria kropka p l, to też podpowiadam, że proszę zwrócić uwagę, jak kolory mają kolosalne znaczenia, że nasz organizm jest mądry, on nas zaprowadzi do właściwych ziół, do właściwych, powiedzmy, naturoterapeutów, czasami do właściwych lekarzy. Jeśli jesteśmy w uważności, w stanie takiego spokoju wewnętrznego, to się automatycznie dzieje, gdzie przychodzi ta mądrość. Tutaj ksiądz Klimuszko, ten jasnowidz, wielki zielarz, taką metodę właśnie stosował i taką podpowiadał, i to ma absolutny sens. W związku z tym często mówię, jak stwierdzić, czy nasz organizm reaguje w sposób właściwy. No odpowiadam, jak mówię, kobitka czy facet bierze bieliznę z półki, powiedzmy sobie, to bierze czasem często określony kolor i nie zastanawia się, dlaczego taki, bo organizm dzisiaj potrzebuje czerwieni, niebieskiego, różowego, szarego, czarnego. Podobnie z koszulami często uwielbiam biel, ale czasami ni stąd, ni zowąd zakładam koszulę czarną. Nie wiem dlaczego organizm potrzebuje czarnego, może dlatego, żeby łatwiej przyswoić może pewne energie, które spływają, żeby łatwiej do skóry doprowadzić pewne materiały, pamiętając oczywiście, że ubranie przede wszystkim len, bawełna, konopie, im mniej sztucznego, tym lepiej. O tym też na warsztatach mówimy, podpowiadamy, pokazujemy, bo skóra służy między innymi do żywienia organizmu, osiemdziesiąt procent energii pozyskujemy między innymi przez skórę, więc dobrze jest dać dobre ubranko naturalne, żeby nie blokować dokarmienia organizmu. I tutaj w książce bardzo fajnie też opisane są takie tytuły, bardzo, książka zresztą nie bez powodu Cud metafizycznego uzdrawiania. Tutaj kolory, których należy unikać w pewnych sytuacjach, na przykład czerwony nie jest dobrym wyborem koloru ubrania lub otoczenia dla każdego, kto jest zdenerwowany. Na przykład każdy człowiek, który czuje się emocjonalnie przygnębiony, po, po, powinien unikać szarości w ubiorze i w otoczeniu, czy czarnego koloru, ale szarości przede wszystkim. Niebieski powinien być na przykład unikany przez wszystkie osoby, które uważają, że są wyczerpane fizycznie lub psychicznie, prawda?
Stąd też to takie bardzo podstawowe rzeczy. No i pamiętaj, że kolor może przynieść spokój. Na przykład, czy kiedykolwiek, o tutaj fragment przeczytam z tej książki, czy kiedykolwiek byłeś, czy byłaś w środku rodzinnego kryzysu, życząc sobie, aby było coś, co mógłbyś, czy mogłabyś zrobić dla przywrócenia spokoju swoim bliskim? Czy ten spokój został utracony przez fizyczny ból, fizyczną separację, czy tragiczny wypadek? Bycie bezradnym w tym momencie nie jest przyjemną okolicznością, w której można się znaleźć. Ty i wszyscy, którzy czytają tę książkę, nie musicie już nigdy więcej stać bezradni w obliczu jakiegokolwiek zagrożenia dzięki przedstawionej ci wiedzy. I tutaj idziemy do tego cudu metafizycznego. Możesz uwolnić siebie i swoich bliskich od fizycznego bólu, przywrócić zdrowie chorym ciałom, a także wprowadzić spokój do umysłu przesiąkniętym żalem lub paniką. Masz moc i tutaj wchodzimy właśnie w kolory dla mnie, <coughs> o, przepraszam bardzo, dla mnie takim zdecydowanie <clears throat> dobrym rozwiązaniem jest zieleń. Zieleń, zieleń, jeszcze raz zieleń. Często staję do ok- w okno i czasami małżonka coś do mnie mówi, jestem wyłączony z uważności, bo nawet w gabinecie przez okno potrzebuję oczyszczenia, zerkam, czy wychodzę troszkę na ganek i zerkam na drzewko, które gdzieś tam rośnie, na zieleń, bo ona wycisza, uspokaja, dokarmia, powiedzmy sobie, i daje ten efekt, ok, teraz mogę wrócić dalej do klienta, którego oczyszczałem, powiedzmy sobie, i mogłem niechcący coś wziąć na się, więc to jest takie też B H P. No to jest takich kilka prostych podpowiedzi. Oczywiście pamiętałem, że każdy jest inny, każdy inaczej rezonuje, więc na pewno podpowiadam na spis jedzonka tego wszystkiego, czego spożywamy, bo to jest znakomita samodiagnoza. Na pewno warto przyjrzeć się stanom zapalnym tą metodą doktora Claytona, kwantowe, potem wyniki po trzech, czterech tygodniach w sposób anonimowy są dostarczane. Potem oczywiście no tutaj my robimy tą analizę kwantową sześćdziesiąt sekund, a daje kolosalne, fajne efekty. No i tutaj TaoRezonans, który my łączymy, większość tych rzeczy łączymy razem, a już na pewno zanim test do nas dotrze, zanim ktoś zrobi spis jedzeniowy, na pewno analiza ta sześćdziesiąt sekund i potem powiedzmy te pół godziny do godziny czasu takiej podstawowej analizy i pokazanie, wytłumaczenia komuś, jak dalece jego organizm jest zachwiany, prawda? No i oczywiście potem TaoRezonans, czyli aura, i od niej zaczynamy od kolorów, na ile są wymieszane i potem oczywiście jak to wygląda przy różnych innych parametrach i przy, co, co ciekawe, dostajemy dokładne tutaj podpowiedzi, jakiego rezonansu, jakiego użyć programu, który poprzez różne rezonansy idzie i układa. Słuchajcie, to jest rewelacyjne, jak tak przy okazji ten TaoRezonans robimy, jak usta-, ustawiamy powiedzmy remont klienta i tam powiedzmy ten remont trwa tam pięćdziesiąt, sześćdziesiąt czy ileś minut. No ciekawostka, że te rzeczy również możemy robić na odległość. To jest taka, taka cudowna historia. No i ciekawostka, jak te herce tam powiedzmy skaczą, jak ta sinusoida, czasami jest tak, że mamy dodatnich powiedzmy siedemdziesiąt procent jakiegoś rezonansu, powinno być sto, więc ta sinusoida minus czterdzieści to nie, że ktoś jest na minusie, tylko ta sinusoida góra i tutaj pod, pod tą osią na dole te minusy to nie, że ktoś jest na minusie, tylko dlatego, że sinusoida powinna być powiedzmy sobie też równa, czyli u góry sto procent i na dole pod tą osią sto procent. I wtedy wiemy, że jesteśmy w stanie homeostazy, przynajmniej niektóre z naszych podrobów małymi kroczkami się dzieją. Świetna historia i to, kiedy obserwujemy, jak to wygląda, sam robiłem na sobie, byłem pełen podziwu dla kogoś, kto stworzył tą mądrość, wykorzystał tą mądrość, którą przecież ten główny inżynier, główny analityk, główny twórca naszego organizmu dał nam, ale również przecież to w konsekwencji i nasza duszyczka, i nasz duch tutaj z tego ewidentnie korzysta, wykazuje się pełną radością. Zresztą wczoraj, kiedy również łączyłem się mentalnie, oprócz i analizy kwantowej tau rezonansu, te dwanaście poziomów, aura i tak dalej, to również mentalnie w którymś momencie łączyłem się z duszyczką tej istoty, którą remontowałem, prawda, diagnozowałem, no to nie ukrywam, że dostałem parę też podpowiedzi takich z humorem trochę wręcz, ale takich, które no, dały wiele do myślenia i na pewno kwalifikują się do przekazania rodzinie, bo rodzina tutaj w tym przypadku ma kolosalną moc, aby wesprzeć, wesprzeć wychodzenie z tego stanu śpiączki. Zatem baw się dobrze, do miłego, szczęśliwego, cudownego, wspaniałego dnia. Pamiętaj, że twoje zdrowie jest w twoich rękach. My z absolutną wielką przyjemnością pomożemy, wspomożemy i to działa. Oczywiście pewnego rodzaju otwartość i uczciwość w stosunku do siebie proponuję, bo ona jest kluczowa, aby to zadziałało. Baw się dobrze, do miłego. Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania i jak mówię, Szymon od Elżbiety.